Anna Myszczek, prawnik Europejskiego Centrum Konsumenckiego w Polsce.
W jakim celu się tutaj dzisiaj spotykacie?
Dzisiaj przybyliśmy, znaczy właściwie ja przybyłam do Warszawy w celu spotkania z dolnośląskimi rzecznikami praw konsumentów, aby omówić po pierwsze zasady naszej współpracy, ale także wpływ koronawirusa na naszą sytuację, jak się to odbija na prawach konsumenta oraz na naszym funkcjonowaniu. Na pewno widzimy duży, bardzo duży wzrost liczby skarg. W stosunku do zeszłego roku mamy sześćdziesiąt procent więcej skarg w tym roku między lutym a sierpniem. No i tak, część praw konsumentów niestety jest może nie tyle łamana, co ograniczana. Na pewno firmy są mniej skłonne zwracać pieniądze w dobie kryzysu. Niemniej jednak, jeśli pojawia się jakiś problem, w, zwłaszcza w ujęciu transgranicznym, my staramy się taką pomoc w, udzielić, takiej pomocy udzielić. W warstwie takiej krajowej, w sferze krajowej pomoc udzielają tu zebrani dolnośląscy oraz ogólnopolscy rzecznicy praw konsumentów.
Mhm. Mhm. A czego najczęściej te skargi dotyczą właśnie w tej takiej skali ogólnoeuropejskiej?
A w, bez wątpienia podróży lotniczych. W naszym, w naszych statystykach to jest pięćdziesiąt procent skarg, które w tym momencie otrzymujemy w związku z koronawirusem. Jest to właściwie temat numer jeden, odwołane loty i kwestie
Myślę, że będzie bardzo dla nas, że tak powiem, tutaj to spotkanie, wyniesiemy bardzo dużo fajnych rzeczy. Mamy oprócz pani Ani z E C K, mamy tutaj pana Radka z S K i z Katowic, przyjechał, także też bardzo się cieszę, mam przyjemność pana poznać i myślę, że nawiążemy bliższą współpracę, oby nie za często, <laughs> oby nie za często.